Dzień dobry. Nazywam się MrowA Matsuri. Niektórzy z Was mogą kojarzyć mnie z platformy Twitter, ewentualnie z kanału YouTube, właśnie na którym to oglądacie, gdzie zazwyczaj opowiadam o grach w tym bardziej nieprzychylnym świetle, jakby nie patrzeć. Z Twittera zazwyczaj mogą kojarzyć mnie osoby, zazwyczaj VTuberzy, którzy kojarzą mnie na przykład z robienia artów, modeli 3D, z tego, że byłem kiedyś streamerem i czasami dalej jestem streamerem, ale nie już na taki pełen etat jak już kiedyś. Twitch chyba nigdy nie był dla mnie, jak tak myślę. Nie umiem zabawiać widowni dłużej niż przez godzinę i mnie to strasznie męczy, ale nie wiem, czy to jest temat, który chciałbym poruszać dzisiaj. Może kiedyś, może macie jakieś pytania, może macie jakieś sugestie. To chciałem właśnie powiedzieć, że jeżeli są jakieś tematy, które chcielibyście, żebym poruszył, nieważne jaki to będzie temat, ja jestem jak najbardziej otwarty, zawsze mogę zrobić na końcu sekcję z pytaniami od widzów, odpowiedzieć, jakby rozwinąć myśli. Myślę, że to mogłoby być bardzo ciekawe. Dlaczego w ogóle podcast? Dlaczego w ogóle chcę zacząć podcast w takiej formie, jak ją widzicie? I dlaczego nie ma w ogóle filmów na kanale? Wiąże się to z tym, że montowanie filmów tych 7-minutowych, które robiłem do tej pory, jest bardzo męczące. Zazwyczaj na jednym filmem siedzę około miesiąca. Wiem, to brzmi głupio. To jest film, który zazwyczaj nie zawiera za dużo, ale montowanie obrazka PNG jest bardzo męczące, bardzo wymagające, żeby przykuć jakby uwagę widza. To jest bardzo wymagające zadanie, jakby nie patrzeć. Jestem osobą kreatywną, ale jestem osobą kreatywną, która ma bardzo mało czasu. I to jest chyba mój taki główny problem, jeżeli chodzi o granie w gry, jeżeli chodzi o robienie kontentu w internecie. No, że zazwyczaj ta praca jednak jest priorytetem w moim życiu, ewentualnie życiowe sprawy, znajomi. To zawsze są osoby oraz rzeczy, które są najważniejsze i wszystko, co robię w internecie, zazwyczaj traktuję jako hobby. No fakt faktem, każdy chyba chciałby zarabiać na internecie, ale ja na początku chcę robić jako hobby, chcę robić to hobbystycznie, nie chcę zyskiwać z tego nic poza jakby, nie wiem, może uwagą. No uwaga to jest jakby główna rzecz, dlaczego czasami się robi coś w internecie, zwłaszcza YouTube, internet, Twitch, TikTok, takie rzeczy. I to jest właśnie jeden z głównych powodów, że mam dużo tematów z YouTube'a, których nigdy nie nadrobiłem i chciałbym je nadrobić, ale nie mam na nie motywacji, ewentualnie pomysłów w 100%, żeby je wykonać w formie wideo. A mam dużo do powiedzenia na przykład w tym temacie. Albo mam jakąś opinię, którą uważam, że jest ciekawa i że jest warta wysłuchania przez ludzi. Wysłuchania przez ludzi. Trochę to brzmi egoistycznie, prawda? Trochę to brzmi. Nie jestem tego świadomy. Spokojnie, spokojnie, nie wyjebało mi jeszcze ego. Jeszcze to nie jest ten moment mojej kariery, że mam dupę wyżej niż sram. Mi zawsze mama mówiła jedną rzecz. Dalej zajdziesz z większą dupą niż z wielką mordą. Jak to należy interpretować?
Ja zostawiam to w waszej jakby, waszym to mniemaniu, waszym to jakby powiedzieć, no brakuje mi słowa, przepraszam. Musicie to rozgryźć sami, to chciałem powiedzieć. I dlaczego w ogóle podcast? Dlatego, że właśnie no, lubię gadać, lubię mówić do mikrofonu, lubię to robić i dalej chciałbym to robić w tym kierunku. I właśnie w domenie, gdzie TikToki, shortsy, reelsy są takim krótkim contentem, bardzo łapiącym za twoją atencję, za te przysłowiowe jaja, żeby przyciągnąć twoją uwagę, podcasty są bardzo ciekawą anomalią, że ludzie chcą tego słuchać. Wiadomo, jeżeli chodzi o przedział wiekowy między podcastami a między reelsami, no to reelsy oraz TikToki oraz shortsy oraz ten skrócony content oglądają osoby młode, a podcasty słuchają osoby już dorosłe, które na przykład, nie wiem, pracują, mają czas tylko, żeby słuchać, a nie mają czas, żeby na przykład oglądać. Ewentualnie robią coś w pracy, albo osoby, które po prostu potrzebują białego szumu w tle. To jest właśnie dla mnie bardzo ciekawe, że ludzie chcą tego słuchać i uznałem, że dlaczego by tego nie spróbować. A zawsze chciałem spróbować tej formy treści? Chyba tak to mogę nazwać. Tej formy treści. Tylko że zawsze podcast wyobrażałem sobie, że ej, to muszą być dwie osoby, to muszą być dwóch prowadzących, którzy gadają między sobą na konkretny temat i oni prowadzą taką jakby dyskusję, bo to jest jakby ciekawe. Moje zainteresowanie podcastem zaczęło się od podcastu Rocky Borys, bo pewnego czasu, jak pracowałem jeszcze w Krakowie, no to miałem zmianę nocną. I na zmianie nocnej nie chciało mi się słuchać muzyki. Mam taką playlistę, którą słucham w kółko, w kółko, w kółko. No nie ukrywam, w pewnym momencie po prostu chce mi się wymiotować, że tak to powiem. Jest mi po prostu niedobrze, że muszę słuchać ciągle tej samej piosenki, a nic nie wpada nowego. A słuchanie losowych piosenek, które poleca ci YouTube Music, ewentualnie Spotify, no nie jest koniecznie rzeczą, którą chcesz robić w życiu. Czujesz, że marnujesz wtedy swój czas. I zapytałem znajomych, ej, znacie jakieś podcasty, które są dobre i nie są zgrzytem? Tak, nie szanuję trochę podcastu Zgrzyt za to, że główny ich temat zazwyczaj trwa od 10 minut do 20 i w skrócie to wygląda tak, no myślę, że można to było zrobić inaczej, bardzo chujowa sytuacja, co ty myślisz, Rewo? No ja się totalnie zgadzam, tak, tak, tak. A wiesz, że miałem badanie prostaty? <laughs> No to jest, no nie, no, oni więcej tam gadają o sobie niż na przykład faktycznie o głównym temacie zazwyczaj. Przynajmniej ja na takie podcasty trafiłem. Chyba że prowadzą podcast z jakimś gościem. Na przykład pierwszym podcastem, który ja obejrzałem u Zgrzytu, to właśnie był podcast z Zacząłem słyszeć dziwne dźwięki, przepraszam. To był podcast z prezesem z lasu. I prezes z lasu jest bardzo ciekawą personą, ponieważ to, jeżeli ktoś nie zna tej persony, to jest osoba z TikToka, która myśli oraz tworzy z siebie takiego właściciela firmy, który mówi bardzo niepoprawne rzeczy i przez to irytuje naszą głupszą część społeczeństwa. Osoby z większą ilością IQ zazwyczaj wiedzą, że haha, to jest śmieszny dowcip, a osoby z mniejszym piszą mu niemiłe komentarze, żeby zazwyczaj skończył swoje życie. Co jest... No widać po prostu, że jest podział społeczeństwa, jeżeli chodzi o tematy typu praca, typu religia i takie sprawy. I to był bardzo ciekawy podcast, ponieważ głównym daniem była osoba, która była pierwsze ciekawa, lubiła gadać i były okej pytania. Więc miło się tego słuchało. Potem jak próbowałem przesłuchać podcastu solo, podcastu właśnie pana Tomasza oraz pana Rewo, to było... No nie było ciekawie, no wynudziłem się na tym podcaście, nie ukrywam, nie było on dla mnie. Tematy ich prywatne totalnie mnie nie interesują. Temat główny, dla którego przyszedłem na podcast, był bardzo spłycony i bardzo go nie polubiłem. I uznałem, że dobra, posłucham znajomych, ej, znacie jakieś podcasty, które są okej, które są godne polecenia? I większość powiedziała mi o Roku i Borysie. Mimo że nikt z tych znajomych, którzy polecali go, ich nie słuchali, to polecali mi Roka i Borysa. I uznałem, że dobra, osoby doświadczone, stare. Może nawet się dowiem czegoś życiowego, może mają jakąś ciekawą opinię, może ich opinia jest właśnie wręcz przeciwnie, jakaś taka, która mi się nie spodoba i może totalnie będę największym przeciwnikiem podcastu Rock i Borys. Na szczęście nie. Podcast Roka i Borysa był bardzo interesujący, ponieważ pierwszy podcast, który przesłuchałem u nich, to był podcast o Switchu 2 i o jego trailerze, który wypuścili chyba na Direccie, chyba tak, to był wtedy już Direct, gdzie Switch 2 był po raz pierwszy pokazany, mówili, co myślą o tej konsoli, jak wygląda w ich mniemaniu premiera, co się stanie. I to był bardzo ciekawy podcast. Mimo że to było dwóch prowadzących, to był temat, który był bardzo interesujący. Uważam, że polskiego kontentu z gier jest coraz mniej i coraz jest gorzej oglądany i po prostu ten content wymaga odświeżenia, bo główną jakby rolę w obecnym internecie, no to są dramy. Główną rolę właśnie grają dramy, influencerzy komentujący dramy oraz influencerzy mówiący o tych dramach na podcastach. I to jest bardzo depresyjne, bo wchodzisz do takiego internetu i to by się już odechciewa żyć. Nie ukrywam, mi się odechciewało żyć, kiedy za każdym razem, kiedy widziałem o youtuber X dotknął dziecko Y. Albo youtuber X zrobił coś niefajnego komuś, albo youtuber X robi przestępstwa podatkowe. I Ludzie, którzy tam są po prostu w okolicach tego, to jest taki rak w twoim życiu, który po prostu cię demotywuje do życia. To jest naprawdę okropny content. I przestałem oglądać totalnie polskiego YouTube'a w 100%. Oglądam głównie zagranicznego YouTube'a, oglądam treści związane z grami wideo, ponieważ za granicą ten content jest po pierwsze ciekawszy, a po drugie lepiej zrealizowany. I jest po prostu oglądany, jakby to też, wiesz, fajnie obejrzeć kogoś, to na przykład, nie wiem, jest bardziej oglądany, że tak powiem. Wiadomo, można znaleźć dobre materiały, które mają na przykład po 100 wyświetleń, to są najlepsze materiały, które obejrzysz w życiu, a możesz, nie wiem, obejrzeć jakiegoś... Chyba się zgubiłem w myśli. Wiecie co? Nie. Cofnijmy się. Cofnijmy się. Chodzi mi o to, co chciałem powiedzieć od samego początku, że lubię, kiedy content jest po pierwsze ciekawy, a po drugie ludzie obchodzi dany temat, bo wtedy mogę jakby się zintegrować ze społecznością. To jest chyba jedna z głównych rzeczy, która mnie trzyma przy YouTubie, że te społeczności oraz grupy są po pierwsze ciekawe, można znaleźć tam jakby swoje osoby i gdzieś się przypasować. To jest jakby to jest taka jakby główna rzecz, która mnie najbardziej interesuje w kontencie growym. I przestałem oglądać polskiego YouTube'a i szczerze stało się to nagle i to była najlepsza decyzja w moim życiu. To była naprawdę jedna z lepszych decyzji, które popełniłem w swoim życiu. Lubiłem po prostu oglądać content zagraniczny, polski mnie już tak nie demotywował do życia, wręcz przeciwnie, zagraniczny content zaczął mnie motywować do robienia rzeczy. Dzięki temu posiadam na przykład zmontowaną konsolę 3D, zacząłem robić modele 3D, zacząłem robić właśnie między innymi też ten podcast, bo podcast za granicą też jest bardzo ciekawy, ponieważ oni potrafią z każdego mikrofonu wyciągnąć jakby 200%. To, co mam teraz, jeszcze w tym momencie, to jest Elgato Wave 3, który totalnie nie nadaje się na podcasty. To jest mikrofon, który jest stworzony dla streamera, żeby on sobie pokrzyczał i żeby był usłyszany przez wszystkich. Więc i tak jestem bardzo zadowolony z tego, co udało mi się za pomocą poradników zrobić z nim. I właśnie słuchając Roka i Borysa, pewnego razu uznałem, że posłucham ich na Spotify'u, mimo że Spotify nie używam, ale wtedy byłem na Spotify i byłem ciekaw, jak to wygląda, bo często oni pokazują jakieś rzeczy na kamerze, na YouTubie. Na przykład dostali jakiś prezent od żony, no to wtedy pokazują go do kamery, proszę zobaczyć, panie Remigiuszu, i potem sobie dopiero przypominam, ej, są osoby, które słuchają podcastu, tak jak ja. Ja na przykład słucham głównie, jak idę do pracy i nie mam czasu po prostu oglądać, bo przechodzę przez ulicę, przechodzę przez drogi, wtedy nie mam po prostu czasu na patrzenie na podcast. I bardzo mnie to irytuje, że oni pokazują jakieś rzeczy i nie mogę tego zobaczyć. I byłem ciekaw, jak to wygląda na Spotify'u, więc wyszukałem Roka i Borysa I przypadkowo trafiłem na podcast solo. Zgadnijcie kogo? Remigiusza Maciaszka, który no, robił ciekawy podcast taki w okolicach 30-40 minut na początku tego roku, gdzie opowiadał o grach, które przychodzi. Brał na przykład sobie jakieś, nie wiem, Kingdom Come Deliverance i przez 30 minut po prostu mówił, co mu się w tej grze podobało, co mu się w tej grze nie podobało oraz co było dla niego warte uwagi i jak sobie wyobraża gaming w przyszłości. Szkoda, że tego już nie robi, albo po prostu nie ma premier gier, żeby to robił dalej, bo to był naprawdę ciekawy content i szkoda, że tego na przykład nie ma na YouTubie, bo ja jestem osobą, która używa YouTube Music od dłuższego czasu i nie zamierzam wracać na Spotify'a. Niektórzy mogą nazywać mnie szalonym, głupim. Płacę za platformę, więc dostaję dodatkowo, w sensie płacę za YouTube Premium, to miałem na myśli. Płacę za YouTube Premium, więc dostaję YouTube Music za darmo i mam tam piosenki, które jakby robiłem playlisty przez całe swoje życie. Głównie żyłem na YouTubie, dalej żyję na YouTubie i chcę żyć na YouTubie. Kocham tą platformę, mimo że ta platforma schodzi trochę na psy z roku na rok, ale no tak jest, jak jest monopol. Jak na YouTubie się wychowałem i pewnie z tym YouTubem już skończę. Chyba że kiedyś pojawi się jakaś lepsza alternatywa, która faktycznie będzie dbać o widza, będzie dbać o twórcę, a nie będzie srać nam do mordy, jak to wygląda w obecnych czasach. Patrzcie na przykład na brak dislike'ów. To jest dla mnie totalna głupota. Ale to chyba nie jest temat na dzisiejszy podcast. Dzisiejszym tematem właśnie. Dzisiejszy podcast chciałem właśnie zacząć jeden z tematów, które miałem przygotowane na film, ale nigdy nie miałem pomysłu, co mogę zrobić z tym filmem, bo albo nie miałem pomysłu, jak go zrealizować, albo nie miałem motywacji, tak jak wspomniałem wcześniej. I pierwszym tematem to dlaczego gry nas nie cieszą. Chciałem zadać Państwu pytanie. Kiedy ostatnio graliście w grę single player? Kiedy przeszliście całą grę i kiedy się cieszyliście jak małe dzieci? Odpowiedzi mogą być różne, nie spodziewam się jednej konkretnej, broń Boże. Ja miałem tak, że zazwyczaj jak grałem w jakąś grę i ona była single playerem, to po pierwsze streamowałem ją, co było gigantycznym błędem, a po drugie, nawet jeżeli grałem w nią sam, to przychodziłem do pewnego momentu, a potem przychodziła praca albo inna rzecz i nigdy nie miałem motywacji, żeby tą grę odpalić na nowo. Patrzę na ciebie, Yakuza Zero, między innymi, i w pewnym momencie trafiłem na film zagraniczny, Dlaczego gra nas nie cieszy. Myślałem, że to będzie taki rant, że no, stajemy się starsi, łe, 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 łe. Ale chłopak, który wtedy opowiadał, dał kilka tipów, jak zacząć grać w gry na nowo. Ja tak uznałem, nie no, głupoty gada, głupoty gada, niemożliwe, że to działa. I wiecie co? Przeszedłem 4 gry w ciągu jednego miesiąca za pomocą tych rad. I te rady są po prostu tak uniwersalne, że każdy znajdzie coś dla siebie.
Tak jest moje zdanie i już powiem, o co mi chodzi. Dlaczego przestajemy grać w gry? To jest może od tego zacznijmy, jakby to jest początek tego tematu. Przestajemy grać w gry, ponieważ nie mamy na nie czasu, praca, rodzina, jesteśmy starsi, nas nie cieszą, nie jest to nasz typ gry. Albo gramy w grę multiplayer, która po ciężkim dniu w pracy chcemy sobie, wyobraźcie sobie, wracacie do domu, jest ciężki dzień w pracy, chcecie odpalić swoją ulubioną grę multiplayer i chcecie sobie odpocząć. A potem przychodzi taki Maciuś 2009, który ma 40 godzin dziennie, żeby grać w tą grę i was rozpierdala w ciągu 2 sekund, wy się denerwujecie dodatkowo zamiast odpocząć. Gry multiplayer bardzo zepsuły mi granie w gry single player, ponieważ przestałem się cieszyć tymi grami single player, bo znajomi są zabawniejsi, bo dopamina oraz chęć rywalizacji jest ponad wszystko i to jest jakby główna rzecz, która mnie trzyma w gamingu obecnie. Nie. Gry single player są ważne dla ciebie, żeby odpocząć mentalnie. Gry multiplayer są takie, żeby pograć sobie ze znajomymi, ale zazwyczaj odechciewać się grać w gry zwykłe dzięki nim, bo gry usługi takie są. Wymagają od ciebie dużej ilości czasu, zazwyczaj matchmaking jest niesprawiedliwy dla ciebie i zamiast się relaksować, to zazwyczaj po prostu się denerwujesz na daną grę. I po prostu jesteś w takim kole. Odpalasz grę, denerwujesz się na nią, bo jakiś Maciuś cię rozpierdala, wyłączasz ją, spędzasz na YouTubie resztę dnia. Odpalasz kolejną grę multiplayer i zapętl. Po prostu to zapętl. Rozumiecie, o co mi chodzi? Mam nadzieję, że tak. Że wytłumaczyłem to tak, jak chciałem. I ja totalnie w tym momencie porzuciłem gry multiplayer. Poza grami kooperacyjnymi, ewentualnie no czasami VR-chatem, ale VR-chat to bardziej jest społecznościowa gra niż gra multiplayer. Nie gram w ani jedną grę multiplayer. Ani jedną. Porzuciłem Ligę Legend, Valoranta, Battlefieldy, wszystko. Gram tylko i wyłącznie gry kooperacyjne, ale to czasami, no oraz gry w single player głównie oraz gry indie. I to był bardzo dobry krok do zaczęcia gamingu na nowo, ponieważ na nowo pokochałem gry dzięki temu, że przestałem grać w gry multiplayer, które po prostu zabierały mi czas, mój cenny czas i nie dawały mi żadnej satysfakcji, że po prostu w nie gram. Zazwyczaj byłem zdenerwowany, wręcz przeciwnie. Znaczy wręcz przeciwnie, właśnie byłem zdenerwowany, to chciałem powiedzieć. Na właśnie ten typ gier. I to jest pierwszy krok. Przestańcie grać na chwilę gry multiplayer. Skupcie się w 100% na grach single player. I kolejną rzeczą, co mnie na przykład bardzo demotywowało, że mam grę, trochę pograłem, ale potem nie mam na przykład chęci kliknięcia nawet w ikonkę tej gry, żeby w nią zagrać i przejść. I tu się pojawia zasada 2 minut. I pewnie zastanawiacie się, o co mi chodzi. Zasada 2 minut polega na tym, że odpalacie daną grę i przez 2 minuty, pełne 2 minuty, nie skracacie nic, Gracie w tą grę. Możecie chodzić w kółko, możecie, nie wiem, pogrzebać w menu, możecie, nie wiem, gdzieś tam sobie pochodzić, coś, cokolwiek. Po prostu przez 2 minuty musicie grać w grę. Jeżeli po tych 2 minutach zaczniecie grać dalej, gra jest warta waszej uwagi. To jest takie zmuszanie się do gry poniekąd, ale jakby wiadomo, 2 minuty poświęcić to nie jest dużo. W tych czasach to nie jest dużo, 2 minuty to każdy gdzieś znajdzie. Jeżeli gra wciągnie cię po tych 2 minutach dalej, że zaczniesz grać, to właśnie gra jest warta twojej uwagi. A jeżeli po tych 2 minutach dalej ta gra cię nie zainteresuje, to albo na nią dzisiaj nie jest dzień, nie masz na nią moodu, albo gra totalnie nie jest warta twojej uwagi. I najlepiej chyba ją porzucić w 100%. Bo nie ma co grać w gry i się do nich zmuszać, jeżeli cię totalnie nie interesują. Ja dzięki tej zasadzie przeszedłem 4 gry w ciągu miesiąca. Przeszedłem na pewno Neon White'a, Dooma, Residenta 4 oraz Preya. Z czego Preya przechodziłem od ostatnich 5 lat. 5 nie, może przesadziłem. Od 4-3 lat na pewno przechodziłem Preya. I pewnie zastanawiacie się, wow, dlaczego aż tyle? I tu się pojawia kolejny problem. Kontynuujcie stare save'y. Stare save'y, wiem, że mogę brzmieć jak szaleniec, ale stare save'y, nawet jeżeli nic nie pamiętacie, to jest kilka sposobów, żeby sobie przypomnieć, co się działo w danej grze. Na przykład sprawdzenie ustawień, co robi dany klawisz, ewentualnie po prostu przypomni wam się w trakcie. Muszę Państwa przeprosić, musiałem na chwilę przerwać mój podcast ze względu na to, że ktoś do mnie zadzwonił do drzwi. Jest 11:53, pragnę przypomnieć, i nikogo nie planowałem i się nikt tam nie pojawił. I to jest dla mnie dziwna sytuacja, że ktoś do mnie dzwoni o tej godzinie do domofonu. Nawet nie zamawiałem jedzenia, ani nic. Anyway, kontynuując nasz temat główny, to kontynuujcie stare save'y. To, co mówiłem wcześniej, zanim przerwano mi niestety, to jest sprawdzenie ustawień w kontrolerze albo jakieś przypisanie klawiszy, bo wtedy już coś wam się przypomni, co się robi w tej grze. Na przykład, że klawisz na przykład G, zamiast na przykład rzucać granatami, na przykład, nie wiem, odpala ci jakiś hełm, który robi jakiś skan, cokolwiek. To jest na pewno pierwszy dobry krok do kontynuowania starego save'u. Drugie, no to jest zasada 2 minut, żeby przez 2 minuty grać w daną grę i ją kontynuować. Oraz najważniejsze, że w pewnym momencie po prostu wam się przypomni, co macie robić. Ewentualnie coś, co jest najważniejsze, też inna rzecz, która nie jest popierana przez graczy. Zobaczcie sobie, w którym momencie skończyliście, na przykład YouTubie albo gdzieś na poradnikach. Jeżeli nie wiecie, jak zrobić jakąś zagadkę, zobaczcie po prostu, jak ją zrobić. Jeżeli zrobicie tę zagadkę, to gra już pójdzie dalej na spokojnie. Tak przeszedłem Preya, w którym zatrzymałem się w jednym momencie, bo miałem moment, gdzie nie miałem życia, gdzie nie miałem innego sposobu ucieczki, bo ta gra była dziwnie zaprojektowana, że w pewnym momencie po prostu brakuje wam tych surowców i nie wiedziałem, co robić. Zobaczyłem na internecie, co mam zrobić, odpaliłem starego save'a i potem naraz przeszedłem grę.
Więc warto po prostu patrzeć, co robić i zobaczyć sobie sterowanie i przez 2 minuty spróbować zagrać w tą grę, a jak mówię, jeżeli po tych 2 minutach nic, no to warto tą grę już chyba bardziej porzucić. Inną ważną kwestią do grania w gry i cieszenia się nimi na nowo to jest zapisywanie, w jakie gry gracie. Tak zwany backlog. Jest taka strona jak backlog.com przez 2G, gdzie możecie sobie zrobić spis treści, w jaką grę graliście, w jaką grę kontynuujecie, jaką porzuciliście, co zamierzacie zagrać, wasza lista życzeń. Naprawdę fajna, mała, przyjemna strona, gdzie można po prostu się zapisać, że tak powiem. <laughs> Gdzie można zapisywać swój progres, jeżeli chodzi o gry, bo często nikt tego nie robi, a to jest duży błąd. Zwłaszcza, że tam nie tylko są gry Steamowe, tylko są też gry na inne konsole, PlayStation i tak dalej. I można to sobie ładnie nadrabiać. Dzięki temu ja mam na przykład motywację do grania w gry, bo mam dużo tytułów, które mam nieskończonych, ja też trochę nie pamiętam, które to są często, bo jak się posiada 400 gier na platformie Steam oraz innych platformach, no to wtedy pojawia się mały problem, jeżeli chodzi o nadrabianie tych gier. I backlog jest bardzo przyjemny, bo pokazuje wam, w co obecnie gracie, w co macie zamiar zagrać i można sobie to ładnie trackować. A jeżeli ktoś nie chce używać zewnętrznej strony, może taką rzecz zrobić samemu za pomocą na przykład Google Excel. Na przykład Komao, pozdrawiam cię Shiro Komao z tej strony, ma całego Excela, którego spisał wszystkie gry z każdej platformy, którą posiada i którą grał, którą przeszedł, którą zrobił streama i on sobie to trackuje. Dzięki temu on też przechodzi gry. Też on jest osobą, która bardziej platynuje gry i platynowanie gier też jest też ciekawą formą zabawy. Nie ukrywam, trochę się rozproszyłem przez to, że miałem domofon, bo ktoś do mnie zadzwonił i on się nie pojawił pod tymi drzwiami i trochę się zestresowałem. Przepraszam Państwa za to. Próbuję wrócić na dobre tery. Na dobre tery. <laughs> Na dobre tory. Jezus Maria. I na pewno zapisywanie sobie gier jest ważne. W co gracie, co przechodzicie. Inną rzeczą, co mnie też motywowało bardzo mocno do gry, jest zobaczenie sobie na stronie Time to Beat, How Long to Beat, chyba tak to się nazywało. Chodzi o to, żeby sprawdzić, jak długo gra wam zajmie do przejścia. Ja lubię krótsze tytuły. Ja zauważam, że gra powyżej 20 godzin totalnie mnie nudzi i totalnie mam ochotę do niej potem wracać. Zobaczyłem sobie ze swojej kupki wstydu, jaka gra jest najkrótsza, jaką grę mogę skończyć najszybciej i wybrałem sobie taką listę, zrobiłem sobie taką listę, przepraszam, od najkrótszych gier do tych najdłuższych, które mam tam na swojej liście. I dzięki temu skończyłem szybkie tytuły właśnie pokroju Dooma, pokroju Preya, pokroju właśnie Neon White'a, które trwają po 7, 8, 12 godzin.
I to był dobry start do nadawiania gier. Bo jak myślę o takiej personie, która ma 70 godzin gameplayu, tylko story, to wiem, że ta gra, mimo że jest bardzo ciekawa, to ja wolałbym chyba bardziej obejrzeć ją na YouTubie, bo nie mam takiej odwagi długo grać w jedną grę, bo się po prostu nudzę. Krótsze gry są dobre i nie warto patrzeć na gaming w postaci, że wow, ta gra za 300 zł oferuje mi 400 godzin gameplayu. Zazwyczaj ten 400 godzin gameplayu to jest miałkie gówno, gdzie zazwyczaj to są zbieranie jakichś grzybów albo innego gówna do kolekcji. Nie warto inwestować w takie gry. Gry niezależne też są super. Gry niezależne pokazują też ci gaming z nowej strony. To też jest temat, który jest bardzo ważny. Gry niezależne są interesujące. Duże tytuły AAA są nużące, są generyczne. Potrafię wam wymienić co najmniej 40 tytułów, które wyglądają tak samo, są zbudowane na tej samej podstawie, tylko różnią się fabułą, która no też jest ciekawa często, ale gameplayowo to jest ciągle Ctrl-C, Ctrl-V na Unrealu 5 i ja tego bardzo, ale to bardzo nie lubię. Bardzo mi to przeszkadza. I to są takie moje 5 porad. 5? Chyba 5. Czyli opuszczenie gier multiplayer, zasada 2 minut, żeby kontynuować stare save'y, zapisywanie sobie backlogiem oraz zobaczenie, jak gry za długo zajmują do przejścia. Dzięki tym 5 zasadom ja przeszedłem bardzo dużo gier, dalej gram w gry i enjoyuję gry na nowo, bo po prostu wiem, jak w nie grać, <laughs> że tak to powiem, bo mnie bardzo demotywują gry multiplayer, demotywują mnie społeczności growe. Czasami społeczność potrafi, że nigdy nie odpalę tej gry i będę mieć o niej złą opinię. Patrz Liga Legend, patrz Dead by Daylight, o którym też robiłem materiał. I to jest to, co chciałem powiedzieć. Właśnie ciężko byłoby mi to na przykład ugryźć w formie materiału, bo materiał byłby za krótki na taki temat. A w formie podcastu mogłem gdzieś się tam wypowiedzieć, coś powiedzieć więcej, co jakby na przykład jakie ja miałem doświadczenia. I przepraszam, że tak się stresuję. To jest pierwszy podcast, który robię i chciałbym robić ich więcej. Jeżeli są jakieś porady, ewentualnie macie jakieś pytania, tak jak mówiłem na początku, jestem otwarty na różne propozycje. Jeżeli chcecie, żebym na przykład kogoś zaprosił, bo czemu nie? Gościa też mogę zaprosić, żeby poprowadzić z nim wywiad. Też jak najbardziej jestem zainteresowany. I właśnie widzę, że Doom Eternal zaczął się pobierać na mój dysk, bo właśnie szukałem nowej gry single player do przejścia. Więc życzę wam udanych gier, udanego dnia i do widzenia. Dziękuję wszystkim.